Dzień dobry, Łukasz Knop, MEROSS Nieruchomości. Znajdujemy się w dzielnicy Raków na ulicy Limanowskiego, gdzie serdecznie Was zapraszam na prezentację mieszkania na pierwszym piętrze z balkonem, który jest po kapitalnym remoncie. Chodźmy, zobaczcie, jak to wygląda w środku. Proszę bardzo. Mieszkanie czterdzieści siedem metrów kwadratowych, dwie sypialnie, kuchnia i łazienka. Właściciel zadbał tutaj o generalny remont wraz z licznikiem i nowymi bezpiecznikami, co daje spokój i bezpieczeństwo, jeśli chodzi o elektryczność tego domu. Na ścianach gładzie gipsowe, panele, w korytarzu ładne płytki. Tak samo to, co trzeba zwrócić na co uwagę, tutaj bardzo dużo gniazdek, więc rozstawianie, jakby wyobraźnia, którą można sobie tutaj zastosować, nie zna granic, jeśli chodzi o ustawność tego pokoju. Następnym punktem jest oczywiście duży balkon. To, na co muszę zwrócić uwagę, to dla jednych minusem będzie to, że mamy obok trasę łączącą Częstochowę i Katowice, generalnie niedawno wyremontowaną, a dla innych będzie plusem to, że nie mamy już tutaj sąsiedniego bloku, więc żaden sąsiad nie będzie nam patrzał do okien, a ponadto jak przyjdzie wiosna, lato, wszystko się ładnie zazieleni, mamy tutaj ciszę i spokój. No może z tą ciszą to nie do końca, bo jest trasa, ale generalnie są ekrany akustyczne, więc można się upajać troszeczkę spokojem. Chodźmy do następnej sypialni. Następny pokój, choć nie jest już tak duży, to generalnie jest w kwadracie, więc na pewno jest ustawny. Oczywiście cały czas nadmieniam e, fakt, że właściciel zadbał o dużą ilość gniazdek, więc ustawność w tym pokoju jest naprawdę super. Nowe drzwi. No nic, tylko po prostu zamieszkać. Przejdźmy do może łazienki, bo w sumie mamy po drodze łazienkę. Łazienka w bardzo ładny, gustowny sposób urządzona, wykonana. Naprawdę sprawia to wrażenie przyjemnego miejsca do życia. No i oczywiście kuchnia. Jest w tym momencie za kamerzystą. Kamerzysta ładnie tupta do tyłu, tip-topami, a ja idę przed nim. Meble, wszystko ładnie wykonane. Wiadomo, ze względu na, na swój charakter, wygląd, no nie jest ona jakoś bardzo duża, ale myślę, że w miarę może nam posłużyć do tego, żeby spokojnie tutaj gotować i funkcjonować codziennie.
W tym mieszkaniu wszystko to, co się znajduje, czyli lodówka, pralka, okap, te meble. Wiadomo, że większej, większej ilości wyposażenia w tym mieszkaniu nie ma, generalnie trzeba sobie je uzbroić, ale wszystko wchodzi w skład ceny. Oczywiście do mieszkania przynależy piwnica. Myślę, że w miarę pokazaliśmy Wam to mieszkanie, więc nic nie zostaje mi innego, jak zaprosić Was na podsumowanie. Jeżeli zainteresowało Was to mieszkanie na Rakowie, na ulicy Limanowskiego, to nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was tylko na prezentację. Eee, dzwoniąc pod numer siedemset trzydzieści trzysta osiemdziesiąt trzysta siedemdziesiąt dwa lub przyjeżdżając do naszego biura do MEROSS Nieruchomości. Serdecznie zapraszam, Łukasz Knop, MEROSS Nieruchomości.